Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie na dzisiejszym live'ie. Słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat słodyczy. W związku z tym zadam od razu pierwsze pytanie, abyś dała mi znać, czy to obecnie jest Twój problem, tak? Czy obecnie właśnie zmagasz się z tym, no, że masz po prostu problem, jakiś taki duży apetyt na słodycze i tak dalej, i tak dalej, więc to jest pierwsza rzecz. Właśnie mam do Ciebie takie pytanie, z czym obecnie tak naprawdę, no z czym masz wyzwanie? A może są to, nie wiem, fast foody, czy jakieś chipsy i tego typu rzeczy. Natomiast dzisiaj skupimy się na słodyczach. Dzisiaj się skupimy na słodyczach i chcę Wam powiedzieć na podstawie mojego własnego doświadczenia, jak to zrobiłam, że z kobiety, która naprawdę jadła ich bardzo dużo i nie mogę powiedzieć, że byłam uzależniona, ale bardzo dużo ich, no nawykowo po prostu jadłam ich bardzo dużo codziennie, tak naprawdę w dużych ilościach, do dziś, gdzie po prostu, wiecie o co chodzi? Dziś doszłam do takiego momentu, gdzie nie mam jakby potrzeby. Po prostu nie mam potrzeby. Tak jak miałam ogromną potrzebę, tak dzisiaj po prostu jej nie mam. I chcę Ci powiedzieć, co zrobiłam, dlatego że oczywiście nie będzie to, co być może myślisz, że usłyszysz, że powiem Ci, że po prostu przestań je jeść, no bo gdyby to działało, no to nie byłoby tego live'a, nikt nie miałby z tym po prostu problemu. Dajcie mi znać w ogóle, czy mnie słychać, czy mnie widać. Jeżeli jesteś na live'ie, o, jest Basia, wysłała serduszko, więc znaczy, że jest gitara, super. Hej, kochana moja. Także jeżeli to byłoby takie proste, że po prostu przestać jeść słodycze od jutra, no to oczywiście nie organizowałabym tego live'a i nie miałby z tym nikt problemu. Chcę powiedzieć Ci, bo nie zrobiłam tego w ten sposób, co właśnie zrobiłam. Tak jak mówię, z etapu na bardzo silna potrzeba do nie mam potrzeby, tak? Na tej zasadzie. Do nie mam potrzeby. Więc pierwsza rzecz jest taka, w ogóle co nakłoniło mnie tak naprawdę do... Super, fajnie. Co nakłoniło mnie? W ogóle macie coś do picia? Ja mam herbatkę zieloną, słuchajcie. Zielona, cieplutka. Także jak macie ochotę sobie weźcie coś do picia i sobie tutaj pogadamy na ten temat. Więc pierwsza rzecz jest taka, że tak jak mówię, ja przez 10 lat to, co robiłam, to po prostu tak mówiłam, od jutra ich nie będę jeść. I to trwało 10 lat. I na mnie osobiście to nigdy nie działało. To mi nie dawało efektu. Tak, czyli miałam z tym, tak mówię, silny problem i 10 lat próbowałam sobie z tym problemem poradzić. No i myślałam, że to jest takie oczywiste, po prostu przestań je jeść, nie? Na tej zasadzie. Ale tak mówię, na mnie to nie działało. Także chcę podzielić się z tym, co w końcu zrobiłam, że tak mówię, dzisiaj jakby działa i nie mam w ogóle tej potrzeby. W ogóle powiem Wam szczerze, co mnie zainspirowało do zrobienia tego live'a.
Sytuacja właśnie zainspirowała mnie taka, że byliśmy po prostu u znajomych i mój syn dostał czekoladę. Mój syn dostał czekoladę, Milkę chyba tam Oreo czy coś takiego, do której nie będę pokazywać, ale nadal ją dzisiaj mamy, tak? Nadal ją dzisiaj mamy. I kiedyś, jakbym dostała czekoladę, no to od razu otwieram, od razu jem i w ciągu tak naprawdę, słuchajcie, no nie wiem, w ciągu 10 minut jej by nie było. Dzisiaj mija kilka dni, a ja ją dalej mam w torebce, wiecie o co chodzi. I moment, w którym, cześć Izabela, cześć kochana moja, w moment, kiedy poczułam, że jakby nie mam z tym już problemu, to jest moment taki, kiedy po prostu, tak jak mówię, masz te słodycze na przykład w domu, ale nic się, wiecie, nic się nie dzieje. Czyli one są po prostu tam są i jestem w stanie sobie zjeść kostkę i już wiecie, dalej nie, na tej zasadzie. Natomiast to oczywiście nie stało się w ciągu miesiąca, nie stało się w ciągu tygodnia, a to trwało tak naprawdę, no, rozpoczęłam tą metodą, kiedy urodziłam mojego syna. Mój syn ma 3 lata, czyli tak naprawdę 3 lata pracy nad sobą, gdzie tak jak mówię, teraz mam tą czekoladę w torebce, <laughs> mam iść po nią i po prostu powiem Wam szczerze, ona po prostu sobie tam jest. 3 kostki bodajże ubyły, nie? A kiedyś to by, tak jak mówię, zniknęła w ciągu kilku minut. No ja sobie tak popatrzyłam na tą czekoladę i chcę Wam powiedzieć, co się stało. I jakby ona jest i ja potrafię jakby się powstrzymać, wiecie o co chodzi? Czyli nie mam takiego, że Boże, czekolada, muszę ją zjeść i tak dalej, i tak dalej, tylko potrafię sobie powiedzieć, że po prostu nie jem, nie? Na tej zasadzie. Natomiast to wymagało dużo zmiany we mnie, nie? Na tej zasadzie. No właśnie, kiedy kawka? Dobre pytanie, dobre pytanie. Jak tam u Ciebie? Jak tam u Ciebie? Co tam słychać? Słuchajcie, więc chciałam Wam powiedzieć, że tak naprawdę, no i powiem Wam szczerze, że właśnie zaraz przejdziemy do pierwszej zasady, ale właśnie w momencie, kiedy tam czekoladę, bo ja po prostu nie kupuję słodyczy i to jest pierwsza zasada. Wiem, że może śmieszna, wiem, że może oczywista, ale to nie oznacza, że ja ich nigdy nie jem. Zaraz powiem, jak je jem umiejętnie. Więc kiedyś po prostu ja je kupowałam, tak? I ktoś może pomyśleć, banalna zasada, nie kupuj słodyczy. Ale słuchajcie, kupowanie słodyczy do domu, ciasteczek, czekoladek, to jest podkładanie sobie kłód pod nogę samej. Dlatego, że właśnie ja się na tej czekoladzie przekonałam, kiedy ona tam jest, no to ja już coś szukam w torebce i ja ją widzę. Czyli to jakby sama sobie podkładam kłodki pod nogi. Jeżeli jesteś na etapie początkowym, kiedy naprawdę uwielbiasz te słodycze, kiedy wiesz o co chodzi, jesteś jakby tam w nawyku ich jedzenia, to w momencie, kiedy sobie je kupujemy do domu, w momencie, kiedy je mamy, to naprawdę same sobie kłody pod nogi podkładamy. Bo dzisiaj sobie tak wypracowałam, że potrafię sobie powiedzieć nie, ale kiedyś, gdybym ją miała, to być może by tak nie było. Wiecie o co chodzi. To być może byłoby tak, że po prostu mi się na coś na przykład zdenerwowała i po prostu miałabym łatwy dostęp do zjedzenia tego, nie? Na tej zasadzie. Więc po prostu prosta zasada, przestajmy kupować, przestajmy kupować. Po co to kupujemy? Naprawdę kupowanie słodyczy to jest podkładanie sobie kłody pod nogi i tyle.
Ja na przykład, tak jak mówię, powiem Wam szczerze, o, waga cały czas taka jak rok temu, Izabela pisze, rok temu dołączyłaś bardzo, gratuluję Ci w takim razie, ponieważ właśnie tak jak mówię, Izabela, rok temu dołączyłaś i rok czasu jesteś bez efektu jojo, także no ogromne gratulacje dla Ciebie. Super, cieszę się. I chcę Wam powiedzieć tak, właśnie tak jak mówię, że kiedyś, tak jak mówię, to było takie, wiecie, ciasteczka, kupowanie do domu. Też często słyszę, że wiecie, dla dzieci, tylko tak sobie zastanawiam, kto powiedział w ogóle, wiecie, ja na przykład, kto powiedział, że dzieci mają jeść słodycze, nie? Na tej zasadzie. Więc, no nie wiem, ja po prostu tak mówię, kompletnie ich nie kupuję. A wiecie, co kupuję? Bo to nie jest tak, że kompletnie ich nie jemy, tylko jeżeli kupujemy na przykład słodycze, to kupuję i to Wam chcę powiedzieć, czyli krok pierwszy, taki niby oczywisty, przestań kupować, ale naprawdę musimy przestać je kupować. Ciasta, ciasteczka, czekoladki, trzymać je w szafkach, bo wtedy po prostu to jest tak jak mówię, podkładanie sobie kłody pod nogi i wtedy po prostu ciężko Ci będzie, tak? Ciężko Ci będzie, jeżeli wiesz, że je masz. No, także to jest zasada numer 1. I teraz tak, jeżeli kupujemy słodycze, to niech to będą rzeczy takie, wiecie, które, bo wiecie, jak na przykład kupimy sobie ciasto, no to ono jest, zjemy kawałek i potem idziemy coś porobić i wiemy, że mamy drugi kawałek, trzeci kawałek, czekolada, kostka, wiemy, że mamy kostkę, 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 ciasteczka, no to też jedno, drugie, trzecie, czwarte, tak? Więc jeżeli kupujemy coś słodkiego, to kupuję to całościowo, nie? Czyli na przykład jakiegoś batona, może to być zwykły baton, jakiś, nie wiem, Prince Polo, wiecie, jedną, jedyną rzecz. Także to jest pierwsza zasada, bo tak jak mówię, to nie jest tak, że w ogóle już kompletnie nie mam tak, że nigdy ich nie jem i tak dalej. Jem je normalnie z umiarem, wiecie o co chodzi? Nie w takich ogromnych ilościach. Także jak mam na coś ochotę i tak dalej, jak najbardziej, ale nie na zasadzie takiej, że wiecie, jedno ciasteczko, jeden cukierek tak cały czas, nie? Na tej zasadzie codziennie w dużych ilościach, bo to o to chodzi. Więc jeżeli kupujemy sobie coś, jeżeli kupuję coś, to po prostu kupuję takie, wiecie, jeden na przykład konkretny baton, nie? Także to jest pierwsza zasada. To jest pierwsza zasada. Kupuj sobie rzeczy takie, jak mówię, które wiesz, że zjesz i już potem tego nie ma. Tak? I tego po prostu potem nie ma. Także to Ci ułatwi taką chęć na ciągłe po prostu podjadanie i tak dalej, i tak dalej, nie? Na tej zasadzie. A też po prostu Ciebie zaspokoi. Jeżeli sobie na coś pozwolisz, i teraz przejdziemy do kolejnej zasady. Kolejną zasadą, którą ja zastosowałam, czyli tak jak mówię, że przez wiele lat było coś takiego, że sobie kompletnie ich zakazywałam, tak? Czyli kompletnie sobie zakazywałam jedzenia tych słodyczy i jak to się u mnie objawiało? To się u mnie objawiało tak, że przez jakiś czas ich nie jadłam faktycznie i było ok, ale później jakby cały czas o nich myślałam, nie? No bo jak sobie nawet mówię, nie jedz słodyczy, nie jedz słodyczy, no to w konsekwencji jakby cały czas o nich myślę.
Cały czas o nich myślę, no i jakoś tak się pojawiają na moim talerzu, nie? Na tej zasadzie. A jeżeli ja sobie przestałam zabraniać, wiecie o co chodzi? Zrozumiałam w ogóle, że nie tyję od konkretnych, poszczególnych produktów, bo kiedyś myślałam, że właśnie to słodycze tuczą, że to chleb tuczy, wiecie, konkretne, poszczególne. Dzisiaj wiem, że nie jest to prawda. Jeżeli ja to po prostu po jakimś czasie w końcu zrozumiałam, że to nie od słodyczy, a po prostu od nadmiaru kalorii, czyli jak zjem sobie, i to mówię Wam początek, bo dzisiaj po prostu, dobra, to zaraz, bo muszę po kolei. Więc teraz tak, jeżeli to zrozumiałam, to wiedziałam, że mogę sobie pozwolić, wiecie o co chodzi, że mogę sobie pozwolić na przykład na tego jednego batona na początku w ciągu dnia, nie? Na tej zasadzie. I to powodowało, że jakby tak o tym nie myślałam. To powodowało raz, że tak mega o tym nie myślałam, no bo zakazany owoc smakuje najlepiej, tak? Wszyscy o tym wiemy. Zakazany owoc smakuje najlepiej, więc jeżeli po prostu będziemy sobie zabraniały, no to to powoduje, że tak naprawdę w chwilach słabości po prostu możemy się rzucić, objeść się, wiecie o co chodzi. No u mnie tak to było, nie? I po prostu zawsze, tak mówię, kończyłam z wyrzutami sumienia, no i dalej jakby dalej nie mogłam się, wiecie, odzwyczaić od ich jedzenia. Więc w momencie, kiedy zrozumiałam, że tyję po prostu od nadmiaru kalorii, to po prostu sobie na początku, jak zaczynałam, czyli te 2 lata temu jakoś, 2,5 roku temu, to po prostu sobie, tak jak mówię, słodycze były jakby w dziennej puli kalorii. Miałam zawsze coś słodkiego. Wtedy, tak jak mówię, nie miałam, że mi nie wolno. Tylko oczywiście nie jadłam ich na pusty żołądek, jakichś, wiecie, dużych ilościach i tak dalej, tylko po prostu jako taką świadomą przyjemność. Jaką po prostu świadomą przyjemność, tak? Czyli zjadłam posiłek i miałam po prostu ochotę na coś słodkiego, to po prostu sobie to wliczałam w moją dzienny bilans kalorii i po prostu sobie to jadłam. I wtedy po prostu, tak mówię, nie miałam takiego, wiecie, myślenia, że mi nie wolno, bo normalnie zjadłam. I nie miałam też takiego mega popędu, bo nie jadłam ich ani na pusty żołądek, tylko tak jak mówię, taka świadoma przyjemność. No a i mimo to chudłam, bo po prostu byłam w deficycie kalorycznym, nie? Na tej zasadzie. I to na mnie podziałało tak, że na początku, tak mówię sobie, czyli tą zasadę, którą sobie wpisałam, krok numer 2, 3. Nie zabraniaj sobie, czyli nie możemy sobie zabraniać, chyba jeżeli nie sprawdza Ci się to zabranianie sobie, jeżeli widzisz, że Ci to nie idzie, to zamiast sobie zabraniać, to co ja zrobiłam, po prostu je maksymalnie ograniczyłam, tak? Maksymalnie ograniczyłam i po prostu to było wtedy tak, jakby ten nawyk zaczął mi słabnąć, nie? Na tej zasadzie. Czyli zamiast sobie zakazywać 100%, to po prostu ograniczyłam ilość i, że tak powiem, z miesiąca na miesiąc, w ogóle chudłam, no bo byłam, tak mówię, w deficycie, i z miesiąca na miesiąc mi się coraz mniej chciało ich jeść. Po prostu jakby coraz mniej dostarczałam, coraz mniej dostarczałam, coraz... I ten nawyk zaczął mi słabnąć. Tylko to, co kiedyś robiłam, to próbowałam z takiej skrajności, od jedzenia bardzo dużej ilości słodyczy do zabierania sobie ich kompletnie i to absolutnie mi nie szło. A tutaj, tak jak mówię, zaczęłam je stopniowo ograniczać i po prostu ten nawyk stopniowo zaczął mi, wiecie, słabnąć. Naturalnie, po prostu naturalnie się zaczęłam odzwyczajać.
I co dalej? Także to jest to. I oczywiście oprócz tej metody ja tak naprawdę wzięłam i słuchajcie, zaczęłam sobie tworzyć wysokobiałkowe różnego rodzaju omlety, placuszki i tym podobne, które Wam tutaj tak naprawdę pokazuję, owsianki, tak? Czyli właśnie tak jak mówię, na słodko. Jadłam posiłki po prostu na słodko i to też powodowało, że tak naprawdę miałam taką, wiecie, no byłam taka zaspokojona, jeżeli chodzi o to słodkie, ale nie takie puste, wiecie, batony, tylko po prostu jakiś wysokobiałkowy omlecik na słodko, wysokobiałkowe placuszki na słodko. Też na przykład jak miałam ochotę na coś słodkiego, to starałam się wybierać jakieś batony proteinowe, a nie niżeli, wiecie, takie zwykłe snickersy i tym podobne. Także to była ta kolejna zasada, czyli po prostu jeżeli lubisz bardzo słodycze, to możesz zrobić to, co ja zrobiłam, czyli jeść więcej posiłków na słodko. Jeść po prostu więcej posiłków na słodko w ciągu dnia, nie? Na tej zasadzie. I oczywiście fajnie, żeby one były zbilansowane, wysokobiałkowe, żeby one Ciebie syciły, bo jeżeli zjemy sobie takiego zwykłego batona, no to on nas nie nasyci, on spowoduje, że my będziemy chciały jeszcze więcej i jeszcze więcej i jeszcze więcej, tak? Chyba że zrobimy to jako faktycznie taką świadomą przekąskę i po posiłku po prostu usiądziemy spokojnie, ze skupieniem, pomału, świadomie po prostu zjemy sobie, wiecie, to, tak jak mówiłam w tej zasadzie poprzedniej, tak? To musi być świadome, a nie, wiecie, tak, a tu jedno ciasteczko, tam jedno ciasteczko, wiecie, o co mi chodzi, świadoma przyjemność, nie na głoda, no bo wtedy wiadomo, że nie skończy się to na jednym batonie, oczywiste. Więc w ten sposób. Także to na pewno bardzo dużo mi dały te różnego rodzaju, wiecie, omlety, placuszki właśnie z dodatkiem czekolady na słodko. I to właśnie, tak mówię, one były duże porcje, sycące i jeszcze dodatkowo słodkie, także to bardzo mi pomogło. Co ja tutaj, czyli batony proteinowe to mówiłam, naleśniki, placuszki, dużo białka, słuchajcie, dużo białka, czyli wprowadziłam do mojej diety posiłki, które były właśnie, tak mówię, zbilansowane, wysokobiałkowe, przez co też tak naprawdę nie chodziłam głodna w ciągu dnia, co powodowało, że po prostu nie miałam aż takiego tego apetytu na słodkie, tak? Czyli jeżeli zjemy sobie po prostu zwykłą kanapkę, wiecie, bez tak naprawdę dużej ilości białka, tak? No to po prostu taka kanapka nas nie nasyci i wtedy tak naprawdę jak chodzimy głodne i sfrustrowane, no to jest większa szansa, że będziemy jadły te słodycze. Ale jeżeli zaczniemy sobie wprowadzać do diety właśnie fajne, zbilansowane, wysokobiałkowe posiłki, które po zjedzeniu będziemy najedzone na około 3-4 godziny, to w ten czas po prostu szansa na podjadanie będzie po prostu bardzo maleć, bardzo, bardzo maleć. A wcześniej, jak nie miałam pojęcia, co zrobić, żeby schudnąć, to po prostu myślałam, że mam jeść mało, że mam jeść samą sałatę.
Że mam jeść mało, że mam jeść samą sałatę, wiecie o co chodzi, i chodziłam głodna i potem obiadałam się, aj, <laughs> daj spokój. Dlatego mówię, posiłki wysokobiałkowe naprawdę bardzo mi pomogły, zmniejszyły mój apetyt na podjadanie, co za tym idzie oczywiście na słodycze. Katarzyna, spóźniłam się, czy zapiszesz live? Tak, live zapisuję, także będzie tutaj zapisane. Także będzie gitara, słuchajcie. Dobra, co dalej mam? Także to są naprawdę te zasady, które bardzo, bardzo mi pomogły i powiem Wam, co to spowodowało. Byłam w deficycie, to waga mi spadała, chudłam, ale mój organizm naturalnie dzisiaj nie mam potrzeby. I to nie jest tak, że ja naprawdę nie idę sobie na ciastko, nie jem tortów na urodziny, nie wiecie, ale to jest jakby ja już nie mam takiej potrzeby, no po prostu jakby właśnie tak mówię, to się mój organizm, on się po prostu odzwyczaił. To mi już nawet tak nie smakuje tak samo, wiecie o co chodzi. Tylko to nie było na zasadzie takiej, że od jutra nie jem słodyczy. No kurczę, jak jem dziennie dużo słodyczy i nagle mam od jutra ich nie jeść, to to nie działało na mnie. Ale te zasady, które Wam powiedziały, sprawiły, że ja po prostu dzisiaj nie mam w ogóle potrzeby ich jedzenia. Jakby nie czuję w ogóle takiego, to już nie jest ten sam smak, to już nie daje mi takiego wow. Po prostu, no nie umiem Wam tego opisać, ale po prostu najprostszymi słowami po prostu wyleczyłam się z tego nawyku. Po prostu wyleczyłam się z tego nawyku. I nie taką skrajnością, tylko stopniową, stopniową zmianą. Po prostu nasze ciało już tego, moje ciało już tego nie potrzebuje. Po prostu. Kasia pisze, czy puddingi gotowe ze sklepu polecasz, czy bardziej skyr z dodatkiem słodkim? Tak, te puddingi proteinowe też jak najbardziej, tak, jak najbardziej tak. Różnego rodzaju placuszki właśnie z tych puddingów sobie można robić na słodko. Omlety też na następnym live zrobimy, pokażę Wam, jak zrobić takiego naprawdę turbo dla miłośniczek słodyczy. Pokażę Wam, jak zrobić takiego turbo omleta i spróbujecie sobie go zrobić i poczujecie, o czym mówię, nie? Poczujecie, o czym mówię. I po prostu jakby to, co chciałam Wam powiedzieć, to było od takiego mega nawet, wiecie, nawykowego jedzenia słodyczy do dzisiaj po prostu nie mam potrzeby, nie mam potrzeby. Zjem coś tam słodkiego, wiadomo, od czasu do czasu, ale mi bardziej smakuje teraz ciemna czekolada. <laughs> Przysięgam Wam, po prostu ciemna czekolada smakuje mi bardziej. I do takiego momentu właśnie doszłam tymi metodami, które Wam powiedziałam. Tymi metodami, czyli stopniowymi. A jeżeli będziesz w deficycie, to po prostu będziesz chudła i to też będzie powodowało, że będziesz miała motywację, tak? Bo będziesz widziała, że waga Ci spada, że czujesz się coraz lepiej, a po prostu ten nawyk po prostu stopniowo będzie Ci, zapomniesz, po prostu się jakby zapomina. Z czasem to po prostu zapominamy, że w ogóle coś takiego miałyśmy, nie? Na tej zasadzie. Oczywiście, jeżeli teraz bym pewnie nakręciła się na nowo, czyli zaczęła sobie codziennie kupować te słodycze, zaczęła codziennie je jeść, to pewnie bym się zaraz na nowo wkręciła, wiecie, w jedzenie słodyczy, no bo jak się odkręciłam, tak się mogę wkręcić, ale tego już nie robię, bo już tego nie chcę robić, tak?
Czyli wiadomo, że to jest takie coś, że tak jak Wam mówię, nie kupuję, ciągle jem te omleciki, nie zabraniam sobie, bo jak tak jak mówię, no ta zasada zakazany owoc smakuje najlepiej, nie? Na tej zasadzie i to było ten problem. Nie zabraniam sobie, robię to świadomie, wiecie o co chodzi, świadoma przyjemność i tak dalej, i tak dalej. I to po prostu powoduje, że jakby ten problem mi znikł. Więc właśnie to jest to, jak tego dokonałam. Na następnym live'ie przygotujemy sobie tutaj na żywo takiego omleta, turbo omleta dla miłośniczek słodyczy, żebyście mogły poczuć jakby o co mi chodzi, nie? Jak zrobić takiego sycącego, słodkiego, wysokobiałkowego omleta. Chciałam Wam powiedzieć, że w ogóle dzisiaj dostałam wiadomość od jednej z Was, że właśnie oglądacie i motywujecie się, że tutaj napisałaś do mnie właśnie, że zmotywowałam Cię właśnie tymi live'ami, obserwujesz i po prostu dziewczyna dokonała naprawdę mega transformacji dokonała. Także mega się cieszę, że po prostu inspiruję Was do tej zmiany, że działacie, że po prostu robicie, że walczycie o siebie, także mega, naprawdę super, cieszę się i dostaję naprawdę dużo takich wiadomości, że kobiety po prostu oglądają i po prostu się motywujecie, inspirujecie i bierzecie za siebie. Także mega się jaram. I teraz Wam powiem tak szczerze, że jeżeli chodzi o program, który stworzyłam, Renata, witaj kochana, cześć kochana, witam Cię bardzo, super, że jesteś. Także dziewczyny, jeżeli chciałybyście być codziennie w tej energii, tak? Jeżeli chciałybyście być codziennie w tej energii mojej, bo wiadomo, jak ja to mówię, z kim się zadajesz, takim się stajesz. <laughs> Także jeżeli chciałybyście być codziennie w mojej energii, ja codziennie tak naprawdę na grupie, gdzie prowadzę kobiety, wrzucam te posiłki, pokazuję kobietom, żeby, bo wiecie jak to jest, ja Wam teraz powiem i potem wracamy do życia i zapominamy. Ale jeżeli jesteśmy codziennie w tej energii osób, które robią tak jak my, tak? Które jedzą tak zdrowo, jedzą tak fajnie, widzisz codziennie powiadomienie, że tutaj omlecik, tutaj kanapeczka, to wtedy trudno Ci jest, się, wiesz, trudno Ci jest po prostu zapomnieć o tym, nie? Bo tak to live'a dzisiaj obejrzysz, jutro, tam zrobisz może, możesz sobie coś zrobić zdrowego i zaraz wracamy do starego. Ale ja właśnie dlatego stworzyłam grupę, gdzie codziennie tak naprawdę coś wrzucam, codziennie motywuję, inspiruję tak naprawdę kobiety, pokazuję tym, co jem, ponieważ to jest mój styl życia, to jest to, jak żyję. Przez co tak naprawdę kobiety naprawdę zmieniają permanentnie swoje sylwetki i pod moim okiem chudną do minus 30 nawet kilogramów, tak? Mam kobiety, które pod moim okiem schudły minus 30 kilogramów, dlatego że codziennie po prostu, tak mówię, wrzucamy, dodajemy, ja codziennie inspiruję i jesteśmy w tej energii zmiany. Dodatkowo masz konkretny proces, krok po kroku, co zrobić, żeby tak naprawdę schudnąć, przez co nie musisz błądzić, próbować, testować, kombinować, tylko masz od A do Z pokazane program bardzo prosty, zrobiony przeze mnie, nad którym tak naprawdę pracowałam 10 lat.
Gdzie Ty już tak naprawdę nie musisz się męczyć, tylko po prostu idziesz sobie tym programem, plus moje prowadzenie przez 3 miesiące. Dlatego, że jeżeli chcę mieć, dlaczego kobiety, które pod moim okiem się odchudzają, ciągle widzicie na pewno na relacjach, nie mam efektu jojo, nie mam efektu jojo, nie mam efektu jojo. Ja też nie mam efektu jojo. Dlatego nie bez powodu program trwa 3 miesiące. Nie bez powodu. Dlatego, że jak ja Ci dam coś na tydzień, to to nie wystarczy. Zapomnisz i wiesz, o co chodzi. A jak ja Cię dam do siebie na 3 miesiące, to potem, tak jak ja mówię, moje ciało odzwyczaiło się od jedzenia tych słodyczy, tak samo Twoje ciało przyzwyczai się do tych nowych nawyków, tak? Jeżeli będziesz robiła, działała, szła zgodnie z moim planem. Po prostu później, po takich 3 miesiącach, jest bardzo trudno wrócić Ci do starego. Jest bardzo trudno, jest trudniej, nie? Na tej zasadzie. Dlatego właśnie tak mówię, u mnie trwa to minimum 3 miesiące, żebyś tak naprawdę mogła swoje ciało nauczyć nowych przyzwyczajeń, nowych przyzwyczajeń. Także dzisiaj pragnę zaprosić do siebie kobiety, które są gotowe na transformację i chciałybyście już zacząć transformację ze mną, właśnie tak jak mówię, w moim programie Sexy Mama w 90 dni. No to tak naprawdę, wiecie co? Tak naprawdę zostawię, nie, wyślijcie do mnie wiadomość. Wyślijcie do mnie, po prostu wyślijcie do mnie wiadomość, jeżeli teraz oglądasz i chciałabyś zacząć, bardzo Cię zapraszam. A jeżeli oglądasz to później po live'ie, to również napisz do mnie wiadomość i po prostu podam Ci szczegóły, w jaki sposób można dołączyć do programu Sexy Mama w 90 dni. Odnośnie świąt, słuchajcie. Nie dajcie się po prostu dziewczyny na to złapać, że wiecie, się nie opłaca. Bo potem zawsze coś będzie. Zawsze coś będzie. Ja też tak kiedyś mówiłam, teraz się nie opłaca. To jest po prostu, nie dajcie się po prostu temu głosu w głowie, który Ci mówi, że tam zaczniesz, tam zaczniesz i kiedy, i nigdy nie zaczynasz. Zacznij od małych kroków tak naprawdę właśnie dzisiaj. Święta trwają 3 dni, tak? Czyli to, co sobie już teraz wypracujesz nawet w miesiąc, to są 3 dni. Ja cały czas teraz nad sobą pracuję i tak dalej, bo wiem, że te 3 dni nie zburzą tego, nad czym pracowałam przez wiele miesięcy, tak? Na tej zasadzie. A wiemy, jak to jest. Potem zaczyna się tak naprawdę od tego stycznia, tydzień to znowu trwa i tak to po prostu trwa latami. Także naprawdę uważam, że nie ma to żadnej przeszkody, że teraz jest ten okres świąteczny i tak dalej, bo już tak naprawdę przez ten miesiąc możesz się dużo nauczyć, tak? Możesz się dużo nauczyć, jakie produkty w sklepie wybierać, jak komponować posiłki i tak dalej. Naprawdę wiele rzeczy możesz się nauczyć i potem na przykład w styczniu będzie Ci dużo łatwiej działać, bo już będziesz miała tak, ja tak nawet zrobiłam, chyba pamiętam transformację, ja to na sobie testowałam, patrzyłam, kurde, działa, waga spada, później święta i od stycznia już po prostu byłam w tym takim flow. Lepiej mi po prostu było działać, nie? Na tej zasadzie.
Także tak to wygląda. Ja tak jak mówię, nie stopuję, nie przestałam, cały czas działam, bo tak jak mówię, to są tylko 3 dni, także nie ma z tym żadnego problemu. Dobra, ja w takim razie na dzisiaj chyba tyle, na dzisiaj uciekam. Następnym razem tak naprawdę zrobimy sobie ten omlecik, jakiegoś omlecika. I tyle na dzisiaj. Widzę, że nie macie żadnych pytań do mnie. Jakbyście miały jakieś, to możecie pisać, później poczytam. Dobra. No, także kobiety, które są gotowe na transformację i chcą dołączyć do mojego programu Sexy Mama w 90 dni i przejść totalną transformację swojej sylwetki pod moim okiem, zapraszam, proszę do mnie pisać i lecimy. Lecimy po Twoją transformację. Lecimy teraz, czas na Ciebie, będzie petarda. Dobra dziewczyny, ja uciekam, jakby co do live'a tutaj zapisuję i następnym razem będę tutaj znowu na profilu, będziemy coś gotować fajnego. Także działamy, działamy. Idę z tą wiedzą w świat, mam misję, aby wszystkie kobiety po prostu zaczęły się tak fajnie odżywiać i czuły się seksowne, pewne siebie, kobiece i po prostu petardy, naprawdę. Bo jeżeli się tak będziemy czuły, to po prostu jesteśmy nie do zatrzymania. Naprawdę, uwierzcie mi, że to nie chodzi tylko o te kilogramy. To chodzi o to, jak się czujesz, jaką energią emanujesz, kim jesteś. To jest naprawdę tego warte. To jest naprawdę tego warte. Dlatego, tak jak mówię, to jest coś więcej niż kilka kilogramów w dół. Dobra dziewczyny, ja uciekam i widzimy się następnym razem. Będę ogłaszać na story, kiedy wpadam następnym razem. Trzymajcie się, pa pa.